Dopiero co wstawiałam filmik z mojego tripa e, nad morzem. No i wczoraj wróciłam z tej trasy, dzisiaj zamiast odpoczywać, no bo jutro znowu jadę, to ja jeżdżę. I to jest właśnie mój, no w sumie ciężko powiedzieć, co to jest. Ja po prostu tak mam. Ja nie umiem siedzieć zbytnio w jednym miejscu i wiecie co? I tak właśnie myślę sobie, że zobaczcie, mam na sobie koszulkę mm, Wranglera. Nie jestem pewna, ale podejrzewam, że jakbyście jakieś tam filmiki włączyli z roku wcześniej, to to jest ta sama koszulka. Po prostu nieznoszona, no mam dużo koszulek, ale noszę je po prostu no na zmianę, więc jest nieznoszona i ja nie czuję w ogóle, wiecie, konieczności jej wyrzucenia czy wsadzenia jej w najgłębszy, mm, w najgłębszy kąt mojej szafy. I tym się właśnie zawsze sugerowałam, wiecie, że jeżeli mam pieniądze, okej, mogę się okupić, mogę zajebiście wyglądać, ale moda, modą się nigdy zbytnio nie interesowałam. Kupowałam to, co było ładne, oczywiście dla mnie, i to, w czym czułam się wygodnie. Dla mnie pieniądze były przede wszystkim środkiem do wspomnień, do tworzenia wspomnień, do tworzenia fajnych chwil, do wyjeżdżania, do kupowania sobie rzeczy, które umożliwiają mi fajne życie. Bo kiedyś, kiedy będę starsza, dużo, dużo starsza, chciałabym usiąść sobie na brzegu łóżka i tak wiecie, już może już będę czuła, że to jest ten moment, kiedy odchodzę z tego <laughs> padołu łez. Yy, chciałabym powiedzieć sobie, kurde, fajnie było. Fajnie było. I ja z takim już yy, nastawieniem żyję od dawna. Ja po prostu zawsze lubiłam wyjeżdżać, zawsze lubiłam kłaść <laughs> pieniądze w benzynę. Yy, Pamiętam właśnie, że jak tylko miałam osiemnaście dziewiętnaście lat, ja już pięłam, dopie-, dopinałam właśnie swój pierwszy samochód. Yy, robiłam wszystko szybko, bo wiedziałam, że czas tutaj na tym, na tej ziemi jest nam policzony. Nigdy nie wiemy, czy on się skończy za pięćdziesiąt lat, kiedy będziemy widzieć swoje wnuki, czy nam się skończy jutro, przy przejściu kurde dla pieszych, bo tak też niestety się zdarza, wiadomo. Los jest niestety przewrotny, życie jest nieprzewidywalne, więc jedyne, co możesz zrobić dla siebie, żyj i nie czekaj, nie marnuj czasu, bo to jest najgorsze, co możesz zrobić. Nigdy nie wiesz, ile tego czasu ci zostało. I ja właśnie taką zasadę utrzymuję. Nienawidzę marnować życia, nienawidzę marnować czasu i korzystam ile się da, oczywiście w granicach rozsądku i moich zasad. No i tak to też dzisiaj zapakowałam młodego, bo jest piękna pogoda, więc czemu mam nie korzystać z tej pięknej pogody? Pamiętam, jak któryś rok do tyłu maj był bardzo deszczowy, był bardzo zimny i nigdzie się nie wyjeżdżało wtedy, bo, bo po co? Bo zimno było. Więc zapakowałam młodego i jedziemy sobie obczaić Górecznik, czyli taką fajną e, miejscówkę w mojej okolicy, gdzie można fajnie spędzić czas z rodziną. I zobaczcie, co nam z tej wycieczki wyszło.
Cześć, Pawy. Paweły. Ładne Paweły. O! Indoor. <laughs> Znowu się potknąłeś.
Mama.
No.
Tutaj.
Króliczki.
Tak. Happy.
No.
I'm happy.
Oj, małe kaczątka. Kurde, tutaj są, i to jest nowość, bo jak tutaj byłam rok temu, to żadnych lemurów nie było. A tam proszę, siedzą Juliany.
Tak.
Jest jeden Julian, drugi Julian i trzeci Julian i czwarty Julian. O Jezus, cztery Juliany. Nie mogę złapać ostrości przez tą kratę. Co to jest? To jest wielbłąd, a nie pies. Aha, chyba że tego miałeś tutaj na myśli. To jest pies po imprezie. Pies po imprezie, no. To jest taki rodzaj kunia, wiesz? Cześć!
Tuna.
O kurczę. <laughs> Jakiś ty niewyględny.
Nie, nie. Nie.
Kurczę, mam brechę. Co?
Nie tak.
A się patrzy na mnie, no zobaczcie. <laughs> Teraz akurat nie, ale jak tak patrzy, to nie, ej. Obraził się. No sorry, nie chciałam. Cześć, Strusiu. Hej.
Ej.
<laughs> Papa.
Pa.
Paptak.
Mama. Tak.
Ptak, no. Co to jest? Skrzyżowanie kunia z królikiem. Mara patagońska. <laughs> Patagońska.
Ma.
Pomyliło mi się. O, no, dzień dobry. O, dzień dobry. Zapraszam was. O, i do, dobra, musimy posprzątać chałupę. Weź no Zenek, uprzątnij tu, bo mamy gości. O, to jest twoje maleństwo.
Ma. Mama.
No śliczne.
Mama. Nie.
Gryzogon. Gryzogon.
Dobra, bo jestem niepoważna. Tutaj trzeba zachować powagę. Yy, tak, tu jest kuń i osiołek. Osiołek ze Shreka. Nie wierzysz, że to Shrek, Aleksiu. Cześć, kuń. Jaki fajny kuń. Hehehe, lama.
Mama.
Me. O Jezu, masz rogi. Koko? I bażant! Czemu ty łazisz u mnie tam wiecznie pod polem? Pod polem, pod domem. Dużo was jest. A masz ładne buty. Dobra, miałam być poważna. Dziwny zwierz za tą szybą. Co to jest?
Dwa.
<laughs> Me. Me.
Nie.
Nie mam nic do żarcia. Nara.
Nie.
Jeju, małe kaczątka! Małe kaczątka!
No.
Idź, mamo kaczko. Idź do wody. Co się patrzysz? Żebyś kobicie pomógł, co? A tu co to jest, Aleksiu? Tu? Nie. Chrum, chrum. Nie? Chodzą sobie świnki. Świnki czy? Cześć. No idealnie. Jak się nazywa jak? Jak? Tak, to takie mu, no. Jak? Takie trochę zarwane mu. Cześć. Hmm. W niezbyt dobrym stanie. Ja się zastanawiałam, co ta kaczka tam robi. Ona sobie, o, wyżera, proszę bardzo. Tu za to na płocie jest bardzo fajna akcja. Zresztą na płocie od placu zabaw, który jest teraz zamknięty. Ale jest bardzo fajna akcja. Kupuj nie, e, a przepraszam, adoptuj, nie kupuj. Tutaj są fajne zdjęcia i tutaj jest, o, zresztą jest napisane schroniska, ze schroniska dla bezdomnych zwierząt w Wysocku Wielkim, całkiem niedaleko stąd. I zobaczcie, jakie te zdjęcia są super. Proszę bardzo, tutaj na przykład jest Hela, to jest Hela, tutaj jest napisane generał. Są piękne zdjęcia zrobione przez studio Fotoma, o widzicie, Fotomalik. No, to tak nawet ich kojarzę, bo oni też mieli studio w Kaliszu. I tych psów jest masa. I one wyglądają uroczo na tych zdjęciach, więc faktycznie, wiecie co, aż człowiek, a człowiek by chciał po prostu jechać do tego schroniska i któregoś wziąć. O, na przykład tego, no, no dobroć po prostu z tego pyska, no, no. Mimi. Słodka Mimi, no ja bym brała od razu, ale jeszcze nie, mój dom nie jest przystosowany do posiadania psa. Może później. Tutaj są domki dla kaczek i w ogóle z tego co zauważyłam, tutaj są cały czas jakieś jeszcze ulepszenia, tam robią mostek po drugiej stronie, zaraz wam pokażę. Yy, cały czas tak modernizują, naprawiają, zmieniają. Także teren jest całkiem przyjazny w porównaniu z tym, co było kilka lat temu. Idę, idę. W porównaniu z tym, co było kilka lat temu, jest to obiekt naprawdę przyjazny dla dzieci, dla rodzin.
Także fajnie się wybrać tutaj, jak się ma po prostu wolny czas. No i się nie ma żadnych planów, na przykład na wyjazd gdzieś dalej. Nie?
No.
Tak. No, okej, przytrzymamy się tutaj chyba na chwilę. Nie ma to jak frajda ze zbiegania z, z górki, nie? Też tak kiedyś zbiegałam. Pamiętam to. Chodziliśmy do parku z mamą i z kuzynostwem i żeśmy tak zbiegali z górek. Ja też mam zbiegać? A co mi tam? Ładnie, co? <laughs> Mamy gości. O Jezu, ile tutaj jest muszysków.
Koko.
Kaka, no to za gdzie przyszli? Zamknięte dzisiaj jest. Bar zamknięty. <laughs> I znowu lama. A najfajniejsze jest to, że jesteśmy właśnie na środku i tutaj jest, zobaczcie, tylko wielką... Co to jest, Aleksiu? Tu?
Ucha.
Mucha! Jest mucha. O, i znowu są gąski. Cześć. <laughs> Kaka.
Koko.
Cześć. Co się stało ze skrzydełkiem? A tutaj dalej mamy y, okazję zobaczyć na przykład starodawne jakieś tam możliwości i sprzęt do gospodarstwa. To jest na przykład sieczkarnia stacjonarna. Proszę bardzo. Tak się kiedyś sieczkało. Oczywiście wiem, że tak się nie mówi. Siekało się. Y, gilotyna, śrutownik. Widzicie? Możemy się nauczyć. O, to to jeszcze pamiętam dla dzieciaka. Nie wiem, czy wy pamiętacie. To to jest w ogóle kosmos w ogóle. Jak, jak tym się obsługiwać? Co to ma być? Wyorywacz do buraków, wyorywacz do buraków. Kiedyś to się ludzie w tym polu na, narobili. Mucha, no! A tu? Modliszka! Modliszka! One, one są mądre, wiecie, te modliszki. Ja się śmieję. <laughs> One są mądre, bo facet ich nie będzie wkurzał, bo faceta po prostu sobie jedzą, wie? <laughs> Może powinniśmy brać z modliszek przykład? Bronowanie, to też pamiętam. Brony. Za dzieciaka pamiętam. Moi dziadkowie nie mieli gospodarstwa takiego dużego. Mieliśmy chyba, pamiętam chyba, że mieli krówkę, ale później się i tak jej pozbyli. Mucha to jest? To jest cholera jedna, to jest... To jest komar! Ale z kolei jak jeździliśmy do babci na wakacje, to pamiętam, że właśnie sąsiedzi moich dziadków mieli takie, o, na przykład coś takiego jak to, zgarniacz do siana. To pamiętam, to nawet stało obok naszej łąki. Yy, pojeździłabym. <laughs> Nikogo nie ma. O, i kluczyki też są. To co, wsiadam. Zrównam tutaj wszystko z ziemią. Siewnik konny. Zobaczcie. Kto się umie tym obsługiwać? Tutaj widzicie? Zobaczcie, właśnie jest faza robót. Jestem oczarowana tą łazienką.
Jestem oczarowana tą łazienką. <laughs> Czaj się. Nie mam chleba! Nie, nie mam. Nie patrz na mnie. Boże, jaki hazard. Pamiętam to z dzieciństwa. Kiedyś przerąbałam na tym z trzydzieści złotych. To jest oszustwo. Nie grajcie w to. Hmm? Już idę. Zawsze wiedziałam, że mam długie nogi, ale dzisiaj to po prostu przegięłam.
No i co? Już do roboty, nie? Tak, ja już jadę. Także było, minęło, fajnie, krótki weekend. No i już lecę. Ale zobaczcie, pogoda jest nadal ładna. Naprawdę, to się rzadko w naszym klimacie, w naszym kraju zdarza, żeby taka pogoda była przez dłuższy czas. Ale mnie oślepia teraz słońce.